Szanowni Państwo, witam serdecznie na kolejnej pomeczowej konferencji prasowej. Dzisiaj po derby hutnicze KSZO 1929 Stal Stalowa Wola. Kapitalne widowisko, myślę, że chyba potwierdzą wszyscy obsługujący dzisiejsze spotkanie dziennikarze, których również witam serdecznie, a szczególnie ciepło moich gości po prawej stronie, trenera Ireneusza Pietrzykowskiego, szkoleniowca drużyny ze Stalowej Woli i myślę mocno szczęśliwego dzisiaj Rafała Wójcika po bardzo dobrym meczu i komplecie punktów, który został w Ostrowcu. Tradycyjnie, panowie trenerzy, prośba o komentarz do boiskowych wydarzeń, a później jeśli będą pytania od dziennikarzy z sali, o odpowiedzi na te pytania. Irek, bardzo proszę, twój komentarz do dzisiejszych boiskowych wydarzeń.
Gratulacje, panie trenerze, gratulacje KSZO Ostrowiec. Dzisiaj zrobiliśmy za mało, żeby ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść. KSZO postawiło bardzo trudne warunki, a nie potrafiliśmy się temu przeciwstawić i tak naprawdę zasłużona porażka i taki paradoks, bo gdyby ktoś wczoraj powiedział mi, że po dzisiejszym dniu będziemy liderem, no to pewnie byłbym bardzo, bardzo zadowolony, bo nas czekał tutaj, wiedzieliśmy, ciężki mecz, natomiast no, dzisiaj znając wynik Wieczystej, w tym momencie jest duży niedosyt. Natomiast, no, tak jak powiedziałem, nie zasłużyli dziś na zwycięstwo, więc gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję serdecznie. Tyle trener Ireneusz Pietrzykowski. Rafał, twój komentarz.
Dzień dobry Państwu.
Bardzo proszę.
Dziękuję, Irek, za gratulacje. Na pewno zasłużone. Na pewno byliśmy dzisiaj zespołem, który na to zwycięstwo bardzo ciężko przede wszystkim zapracował. To jest jedna rzecz, z tego się oczywiście z tego zwycięstwa bardzo cieszymy. Cieszymy się również przede wszystkim ze stworzenia i tutaj trzeba to podkreślić przez obie ekipy bardzo dobrego widowiska. Uważam, że to był mecz naprawdę stojący na bardzo dobrym poziomie, przede wszystkim taktycznym, bo też było widać, jak się Stalówka zachowywała, jak próbowała również rotować ustawieniu. Uważam, dużo dzisiaj było takich rzeczy, które mnie najbardziej interesują, czyli tworzenia nowych struktur, które gdzieś tam dają przewagę w określonych sektorach i myśmy naprawdę dzisiaj szybko odpowiadali, byli bardzo elastyczni, dlatego gratuluję chłopakom, że tak dobrze funkcjonowali w tych kilku ustawieniach i tylko tak naprawdę gdzieś tam braku skuteczności uważam, że ten wynik był tylko taki oscylował, bo 1-2 zawsze może się coś wydarzyć, jakiś rzut karny, później już spadł deszcz i to już jest więcej przypadków w polu karnym, różnie bywa, natomiast myśmy mieli tych sytuacji naprawdę sporo w drugiej połowie. Taki był plan, że strzelamy jak można to jak najszybciej bramkę i później ewentualnie modyfikujemy i ja się cieszę też, bo faktycznie tutaj z trenerem Pietrzykowskim spotykamy się i chyba nie przypominam sobie nawet w Starachowicach, że coś mi się tam udało gdzieś ugrać. Nieraz były takie mecze, że dominowaliśmy, a te punkty nie udawało się gdzieś tam zdobywać i jakiś tam remis zawsze był dla nas gdzieś tam jakąś porażką. Także tutaj też się podwójnie cieszę, że udało się wreszcie wygrać w lidze i oby tak dalej. Tak naprawdę gratuluję jeszcze raz zespołowi, przede wszystkim naprawdę młodzieży zmianom, bo naprawdę uważam, że dobre zmiany nasi wychowankowie zrobili, pracowali, pokazali serducho takie właśnie pomarańczowo-czarne i myślę, że kibice, rodziny ich, którzy tutaj przyszli na stadion, są z nich dumni i zadowoleni. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, tyle Irek i Rafał. Obaj panowie do Państwa dyspozycji. Proszę, zadajemy pytania.
Ja mam pytanie do trenera Stalowej Woli. Czy nie sądzi pan, że po wynikach dzisiejszych w Krakowie i tutaj w Ostrowcu do końca ligi dla kibiców to będzie ciekawe widowiska? Ostatnie mecze?
No to już klasyk powiedział tak, że liga będzie ciekawsza, także no, na pewno ten wynik dzisiaj, gdyby ułożył się dla nas inaczej, no mielibyśmy autostradę, tak? Tak w tym momencie powiedziałem w szatni, że widocznie potrzebujemy być pod napięciem cały czas, więc dalej jesteśmy liderem i mamy 5 kolejek, a patrzymy na najbliższy środowy mecz i tyle, tak? No, na pewno mogło to inaczej wyglądać, natomiast no, z perspektywy ligi na pewno będzie ciekawiej.
I to samo pytanie do trenera KSZO. Walka o trzecie miejsce zostaje w takim wypadku, więc też dla nas bardzo ciekawy wynik.
Patrzymy przede wszystkim na najbliższe mecze. My mamy określone cele i tak naprawdę te cele z różnych względów dzisiaj nie były zrealizowane. Ktoś tam po prostu uważam, że zachował się nie w taki sposób, jak powinien. Oczywiście ze zwycięstwa się mocno cieszymy, natomiast tak jak to już prezes wcześniej powiedział i tutaj faktycznie jesteśmy po jednej stronie całkowicie barykady, mamy swoje plany, chcemy dawać więcej szansy, bo trzeba tej młodzieży, bo trzeba patrzeć na to też długofalowo, długoterminowo, żeby oni po prostu już się w tej chwili ogrywali i żebyśmy mieli odpowiedzi, czy oni po prostu podołają tym wymogom tej przyszłej trzeciej ligi, bo ta trzecia liga w przyszłym sezonie będzie jeszcze trudniejsza tak naprawdę przy spadkach, ewentualnie naprawdę będzie arcyciekawa i musimy już wiedzieć tak naprawdę, czy oni są w stanie tutaj od początku, że tak powiem, dyktować warunki, czy nadawać ton w zespole. I dzisiaj na przykład ci, co weszli, a mówię tutaj właśnie czy Lipka, czy Zdyb, naprawdę to było to. Jeszcze kilku było na ławce, uważam, że też z dużym potencjałem i tym chłopcom będziemy dawali szansę. Natomiast nie ścigamy się tak naprawdę już w tym momencie o miejsca. Będzie bardzo miło, jak zajmiemy trzecie miejsce, natomiast tak jak powiedziałem, są rzeczy ważne i ważniejsze i na ten moment od początku gdzieś tam od grudniowej chyba konferencji mówiliśmy pragmatyzm, tak naprawdę chłodne głowy i robimy po prostu swoje.
Czyli mam rozumieć Liga Pro Junior, a walka o puchar, tak? Głównie.
Bez zmian, tak.
Ja mam pytanie do obu panów, czy czymś się udało jednego drugiego zaskoczyć dzisiaj, bo to, że na przykład graliśmy oboma defensywnymi, to...
Fryzurą. Fryzurą.
I jeszcze pytanie do
Ty, ja nie.
Masz mikrofony, masz mikrofony.
trenera Wilka odnośnie tego, czy wiadomość o tym, o wyniku meczu w Krakowie nie miała jakiegoś wpływu takiego na Stalówka, inaczej zagrała niż mogła.
Znaczy, ja mogę na pewno powiedzieć, bo myśmy po prostu jakby psychologia bycia na stołku lidera naprawdę raz, że zobowiązuje, dwa, często pęta nogi, wydaje się, że już właśnie jest ta autostrada, no nie zawsze jest to tak różowo, tak łatwo, zresztą pewnie po tym meczu do samego końca ta walka będzie się odbywała między tymi dwoma zespołami. Ja naprawdę, ja tutaj życzę z całego serca Stalowej, też tam pracowałem, awansu, ale niech wygra sport. Tutaj my podchodzimy do każdego meczu maksymalnie skoncentrowani, myślimy tylko o tym, żeby wygrać i jeśli po prostu dany lider jest godzien awansu, okej, super, złożę Ci <laughs> gratulacje w czerwcu gdzieś tam 18, obyście byli w drugiej lidze. Na pewno klub, ci ludzie tutaj, bo wiadomo, że dzisiejszy mecz też pokazał, jak jeśli grają dwa kibicowskie zespoły, jak ta oprawa, jak ta atmosfera meczu wygląda. Dużo młodych ludzi też przyszło, zobaczyło. Uważam, że duże święto piłkarskie tak naprawdę w Ostrowcu i tylko się cieszymy przede wszystkim właśnie z tego, że stworzyliśmy dla tych ludzi bardzo dobre widowisko, bo pamiętam rok temu przegraliśmy 1-0, tutaj też po stałym fragmencie, zresztą dzisiaj też był stały fragment i to też było świetne widowisko, natomiast przegraliśmy. A dzisiaj akurat udało się wreszcie odwrócić losy meczu. Uważam, że no tak jak powiedziałem, kontrolowaliśmy to, co się działo na boisku, ale Stalowa naprawdę to jest bardzo klasowy zespół i to trzeba podkreślić.
No to ja spróbuję odpowiedzieć na pytanie. Na pewno my szukaliśmy dzisiaj rozwiązań, jeśli chodzi o zmiany systemów i grania, bo goniliśmy, tak? To tak jak Rafał powiedział, czy odpowiadało na to, tam w sumie trzy systemy dzisiaj próbowaliśmy, tak? I w trakcie gry szukaliśmy jakichś rozwiązań, które nam dadzą bramki, tak? Ale to dzisiaj się nie udało. Co do drugiego pytania, no wydaje mi się, że nie. No, nie czuć w zespole jakiegoś takiego innego napięcia niż do tej pory, tak? No po prostu dzisiaj zagraliśmy słabszy mecz, a tak jak w szatni powiedziałem, taki dzień musiał nadejść. Wygrywaliśmy ostatnio seryjnie, tak więc żadna drużyna na świecie nie jest w stanie wygrywać wszystkich spotkań w lidze, więc ten dzień akurat przyszedł w Ostrowcu, tak? Także no, po prostu zdarzyło to się.
Panie trenerze, ale dzisiaj w bramce zdecydowanie brakowało Mikołaja Konefy.
No pewnie tak, no jakby widzieliśmy, tak. Konefał nie można powiedzieć, że zawalił którąś z bramek, tak, ale no od bramkarza taka drużyna jak Stalowa Wola po prostu musi wymagać tego, że on obroni nieoczywiste sytuacje, tak. Mikołaj nam to gwarantował, tak, Koniu no troszeczkę słabiej, aczkolwiek mówię, to na pewno nie był zły jego występ, tak, jakby brakło tego czegoś ekstra.
Dziś porażka, ale przed nami ciężki tydzień, bo środa Podlasie, niedziela Sieniawa, później mecze pucharowe i też ligowe. No ten skład musi wytrzymać i cała drużyna, żeby dotrwać do końca.
No, wytrzyma, wytrzyma.
Panie trenerze, dzisiaj postawił też pan troszkę na młodzieżowców. Bo czterech właściwie w pierwszym składzie wyszło. Później po przerwie wszedł Fedejko. Dlaczego na przykład taka zmiana, a nie Kosej?
Fedejko po prostu lepiej prezentuje się w tym momencie w treningu od Koseja, więc no, nie widzę jakby tutaj powodu, żeby to, że Kosej jest zawodnikiem no, starszym, bardziej doświadczonym, tak, wpuszczać go kosztem Fedejki, który dobrze prezentuje się w treningu, jest młodym zawodnikiem, jest ze Stalowej Woli, tak, więc jakby te wszystkie rzeczy przemawiają za nim. Wiadomo, to są jego pierwsze minuty, tak, liczyliśmy na to, że on tą swoją siłą fizyczną będzie w stanie gdzieś tam dojść do jakiejś sytuacji. Dzisiaj się to nie udało, natomiast no, to jest i dla nas, i dla niego taka cenne doświadczenie.
Myślę, Bartek Piotrczak, co na mecz dzisiaj?
No to jeśli chodzi o Bartka, to w ogóle nie miałem znaków zapytania, tak? To tak naprawdę jak przygotowywaliśmy się do tego meczu, to tak naprawdę Soszyński zaczął trenować w piątek, bo tam miał problem miał problem, więc Piotrczak był ustawiany tak naprawdę od początku do tego, że będzie dzisiaj występował. W momencie, kiedy Soshi doszedł, a Tomka straciliśmy po piątkowej decyzji, no to w naturalny sposób wskoczył w to miejsce. No i dzisiaj zagrał naprawdę solidne zawody, także tutaj to mówię, na pewno jeśli chodzi o Piotrczaka, to jest materiał na piłkarza.
Wiemy wszystko.